czwartego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie trzynastej czterdzieści pięć w Wolsztynie odbędzie się parada parowozów. Na teren lokomotywowni obowiązują bilety wstępu. I tak, bilet normalny kosztuje pięćdziesiąt złotych, ulgowy młodzież szkolna, studenci, renciści i emeryci trzydzieści złotych, dzieci do lat siedmiu wstęp bezpłatny. Wieczorem o godzinie dwudziestej pierwszej tego samego dnia odbędzie się widowisko Światło, para, dźwięk. Bilety normalny trzydzieści złotych, ulgowy dwadzieścia i dzieci do lat siedmiu bezpłatnie. W trakcie trwania, jak co roku, będzie można też skorzystać z specjalnie zorganizowanych w tym dniu pociągów turystycznych, gdzie można na własne oczy zobaczyć, jak to kiedyś kolej wyglądała, ta z lat naszych młodości, gdzie parowóz był widokiem codziennym. Ale tak człowiek przychodził na stację, aby obserwować jego ciężką pracę, bo on się tak męczył jak człowiek, pocił się, sapał, dyszał i to tak fascynowało dorosłych i dzieci. Dziś mamy dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jakie parowozy będą na paradzie? Jak mi wiadomo, P T czterdzieści siedem sześćdziesiąt pięć, prędkość maksymalna tego parowozu sto dziesięć kilometrów na godzinę, moc dwa tysiące koni mechanicznych, waga z tendrem sto osiemdziesiąt dwie tony. Cockerill pięćset trzy, Belgia, rok produkcji tysiąc dziewięćset dwudziesty, prędkość maksymalna dwadzieścia pięć na godzinę, waga dwadzieścia dwie tony, moc siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych. dwa tysiące sześćdziesiąt dziewięć, parowóz belgijski, rok produkcji tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy. Rozwija prędkość czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, masa jego to czterdzieści ton, nie ma podanej mocy. I niemiecki parowóz pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt siedemdziesiąt dziewięć siedem, rok produkcji czterdziesty trzeci, prędkość maksymalna osiemdziesiąt na godzinę, tender naprzód będzie pięćdziesiąt, masa sto trzydzieści cztery tony.
Lista ta będzie aktualizowana na bieżąco. Na koniec jeszcze parę słów o dojeździe pociągami z Poznania. czwartego maja koleje wielkopolskie będą miały pierwszy pociąg o piątej czterdzieści sześć, siódma trzynaście będzie w Wolsztynie. Następny pociąg ósma trzydzieści, dziesiąta czternaście w Wolsztynie. Turkol uruchomi też swój pociąg historyczny. Będzie to pociąg Hipolit, który odjedzie z Poznania o dziewiątej siedemnaście, zamelduje się w Wolsztynie o dziesiątej trzydzieści. W dniu czwartego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego można też ze Zbąszynka jechać pociągiem Kolei Wielkopolskiej, który odjeżdża o szóstej pięćdziesiąt osiem i siódma trzydzieści dwa melduje się w Wolsztynie. I o godzinie dwunastej zero dwa odjedzie pociąg Zbyszek Turkolu, zamelduje się w Wolsztynie o dwunastej czterdzieści dwa. Natomiast z Leszna w dniu czwartego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pierwszy pociąg mamy piąta zero osiem, szósta zero trzy melduje się w Wolsztynie. Następny pociąg siódma czterdzieści cztery z Leszna, Wolsztyn ósma czterdzieści pięć. Tak w przybliżeniu pokazałem Państwu przebieg tych uroczystości, plan odjazdu pociągów, ale proszę jeszcze się orientować na stronach internetowych, bo mogą tam być jakieś zmiany. Dziękuję za uwagę i zapraszam do Wolsztyna. Do zobaczenia.